Bardzo dziękuję, księże dziekanie, szanowni państwo. Tak naprawdę mój referat mógłby być tematem książki, więc ten referat będzie miał charakter zarysu, takiego pewnego przeglądu niektórych zagadnień, bo inaczej nie może być w przypadku tak znaczącej kwestii. Prymas Stefan Wyszyński, co jest truizmem, odegrał kluczową rolę dla nie tylko przetrwania polskiego kościoła w okresie Polski Ludowej, o czym już była mowa, ale również na znaczące zwiększenie jego autorytetu społecznego, politycznego, a przede wszystkim zwiększenie szacunku dla polskiego kościoła w społeczeństwie. Jednym z kluczowych wymiarów zapewnienia tego wzrostu autorytetu było sprawne kierowanie episkopatem polskim, sprawne kierowanie ogółem polskich biskupów, tak by zapewnić jedność w działaniu, tak by zapewnić niezależność od komunistycznej władzy i tak by najważniejsze elementy przekazu duszpasterskiego zostały skutecznie zrealizowane. Kardynał Wyszyński w swoim działaniu na forum episkopatu realizował kilka podstawowych zasad. O każdej z tych zasad tak naprawdę moglibyśmy wygłosić osobny referat. Swego czasu o jednej z nich profesor Paweł Skibiński wygłosił taki wykład dotyczący jedności w działaniu. Wymieniłbym kilka tych cech. Pierwszą to niezależność polskiego kościoła jako zasada, niezależność też polskich biskupów, współodpowiedzialność rozumiana jako wspólna troska wszystkich biskupów o dobro wspólne, jakim jest Kościół, szczególnie w zakresie relacji ze społeczeństwem. Mamy tutaj oczywiście jedność w działaniu postulowana zarówno na forum Konferencji Episkopatu Polski, jak i tego kluczowego centrum decyzyjnego, jakim była Komisja Rada Główna Episkopatu Polski, o czym jeszcze będzie mowa. Odwaga i konsekwencja w działaniu, bo trzeba zauważyć, że prymas nie bał się podejmować trudnych decyzji, nie bał się podejmować decyzji odważnych, na które zresztą nie zawsze wszyscy biskupi patrzyli przychylnie. Szczególnie możemy to zobaczyć przy okazji zawierania porozumienia z władzami w 1950 roku, czy zobaczyć również w przypadku, o czym już była częściowo mowa, orędzia biskupów polskich do biskupów niemieckich. Chciałbym, żeby temu mojemu referatowi towarzyszyły słowa prymasa Wyszyńskiego, słowa moim zdaniem niezwykle ważne, które mówią nam bardzo wiele, jakim był człowiekiem i jak realizował swoje zadania w ramach Episkopatu Polski. A więc tak, człowiek, biskup pracy kapłańskiej musi być wyrazisty i odważny, bo nasza odwaga nie polega na pozerstwie, tylko polega na obronie ludu Bożego. Tak jak dzisiaj na przykład trzeba go bronić przed wieloma sytuacjami bardzo ciężkimi. To są słowa z 1974 roku, ale one tak naprawdę są aktualne przez cały okres posługi prymasa Wyszyńskiego. Jak wiemy, Przyszły prymas wszedł do Episkopatu Polski w 1946 roku na skutek nominacji na ordynariusza lubelskiego. Już wówczas był bardzo aktywny na forum Episkopatu Polski, zyskał duży szacunek i respekt jego najważniejszych przedstawicieli na czele z kardynałem Augustem Hlondem. Ten okres jest bardzo ważny, bo tak naprawdę prymas Hlond przekonał się, że biskup Wyszyński, młody ordynariusz lubelski, może zostać jego następcą. Ta działalność na forum Episkopatu była skoncentrowana na kilku kierunkach. Po pierwsze, biskup Wyszyński był członkiem Komisji Prasowej, Komisji do Spraw Studiów oraz przewodniczącym Komisji Episkopatu do Spraw Kul. Ta ostatnia kwestia, z oczywistych względów, jako ordynariusz lubelski nadzorował funkcjonowanie Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, był jego wielkim kanclerzem. W tym okresie również brał udział w opracowaniu ważnych dokumentów Episkopatu Polski, w tym orędzia Episkopatu Polski dotyczącego wyborów do Sejmu z 1947 roku. Ta skuteczna działalność 2,5-letnia w okresie biskupstwa lubelskiego, tak jak wspomniałem, zapewniła mu rozpoznawalność i szacunek wielu duchownych, ale oczywiście nie jest tak, że cieszył się w nią w sposób niekwestionowalny, bo nominacja na arcybiskupa metropolitę gnieźnieńskiego i warszawskiego została przyjęta zarówno przez duchowieństwo tych archidiecezji, jak i przez dużą część polskich biskupów jako pewne zaskoczenie, jako zaskoczenie, że tak wielka władza została przekazana w ręce Stefana Wyszyńskiego. Sami biskupi nawet postulowali przy okazji obrad episkopatu, by te stanowiska rozdzielić, by ksiądz biskup Wyszyński został metropolitą warszawskim. Więc widzimy, że to było zaskakujące dla bardzo wielu i trzeba powiedzieć, że bardzo ważną rolę w momencie, gdy biskup Wyszyński został prymasem Polski, odgrywały oczywiście uprawnienia specjalne. Ta kwestia była wielokrotnie omawiana. Trzeba podkreślić, że te uprawnienia były niezwykle szerokie. One zapewniały tak naprawdę możliwość funkcjonowania kardynała Wyszyńskiego jako legata papieskiego z szerokimi uprawnieniami, możliwościami wpływania na ogólny bieg spraw Kościoła w Polsce i nie tylko w Polsce, bo jak udowodniają analizy kilku autorów, te uprawnienia dotyczyły również terenu Związku Sowieckiego, dawnych terenów II Rzeczpospolitej. Tej kwestii nie ma co omawiać, ona była wielokrotnie już przybliżana w literaturze przedmiotów. Ja tylko podkreślę jeden kluczowy jej element, czyli wpływ na nominację biskupów, bo ten wpływ był niezwykle istotny. To kardynał Wyszyński przedstawiał Stolicy Apostolskiej kandydatów i nieraz przedstawiał tych kandydatów w taki sposób, by było wiadomo, kto zostanie wybrany na biskupa. To zapewniało mu możliwość realizowania zasad, o których mówiłem, czyli niezależności i współodpowiedzialności, bo ten dobór współpracowników okazywał się mieć kluczowe znaczenie dla zarządzania ogółem polskiego episkopatu.
Prymas zresztą podkreślał to, że szczególnie w tym trudnym pierwszym okresie działalności, że komuniści przez próby wpływu na nominacje dla biskupów wprowadzają element niepewny do polskiego kościoła, wprowadzają element, który może zostać wykorzystany do rozkładu wewnętrznego. Dlatego tak mocno przeciwstawiał się rozmaitym próbom wpłynięcia na obsadę stanowisk biskupich, choć trzeba podkreślić, że podchodził do tego elastycznie, gdyż zgodził się na narzucenie administratorów apostolskich na ziemiach zachodnich i północnych w 1951 roku. Ale zrobił tak ze względu na dobro całości instytucji, z tego względu, że groziła realna schizma, gdyby nie było zgody na te narzucone nominacje i próba utworzenia przez komunistów drugiego kościoła, więc można powiedzieć, że tutaj ustąpił z jednej z tych zasad dla rzecz dobra większego. Tak jak wspomniałem, ten początek prymasostwa wcale nie był prosty. Młody prymas nie był darzony tak daleko idącym szacunkiem, jak jego wielki poprzednik kardynał August Hlond. Zresztą prymas zdawał sobie z tego sprawę. Podkreślał, że kardynał Hlond jest jego wzorem, jest dla niego instytucją, wokół której tak naprawdę Kościół się zjednoczył po wojnie, po II wojnie światowej, po tych wielkich stratach. Zorganizował również sprawne funkcjonowanie Kościoła, bo większość instytucji, z których później prymas korzystał, na czele z Komisją Główną Episkopatu Polski, czyli niewielkim gremium, centrum decyzyjnym polskiego Kościoła, zostało ustanowionych właśnie za kardynała Augusta Hlonda, więc on tutaj ten dorobek bardzo sprawnie wykorzystywał. Więc ten pierwszy etap sprawowania funkcji przewodniczącego episkopatu jest trudny, bo prymas nie ma wcale sytuacji jasnej, nie ma sytuacji, w której biskupi go powszechnie szanują, wręcz odwrotnie, widać to w momencie zawierania porozumienia z 1950 roku. Jak wskazują protokoły z poszczególnych posiedzeń episkopatu, prymas przekonał biskupów do wspólnej odpowiedzialności za Kościół. Dlatego oczekiwał, że oni wszyscy zagłosują za przyjęciem porozumienia. To nie jest tak, że on je chciał narzucić, że chciał je narzucić jako swoją wizję świata, choć ostatecznie podkreślał, że tak naprawdę do porozumienia doprowadziliśmy we trzech. Miał na myśli siebie, biskupa Choromańskiego i biskupa Michała Klepacza. I na tych dwóch kapłanach opierał się szczególnie w zakresie relacji z państwem w pierwszym okresie funkcjonowania jako przewodniczący episkopatu. Również opierał się na wiedzy i doświadczeniu kardynała Adama Stefana Sapiehy, bo ten okres pierwszych lat prymasostwa to jest okres, kiedy współdzieli z nim specjalne pełnomocnictwa, kiedy tak naprawdę ta władza w Kościele rozkłada się na dwa ośrodki. Jest ta sytuacja przez niego w pełni akceptowalna, więc to zupełnie nie zgadza się z tą wizją forsowaną przez dokumenty aparatu bezpieczeństwa, czy niektórych naszych kolegów badaczy, którzy twierdzą, że prymas był autokratą w episkopacie Polski, raczej był charyzmatycznym przywódcą, co udowadnia Szereg nowych publikacji opartych o analizę zupełnie innych dokumentów i wydaje mi się, że ta charyzmatyczne przywództwo zaczęło się bardzo dobrze przejawiać już w tych pierwszych latach, choć napotykało na rozmaite trudności. Jeśli chodzi o ten okres, gdy zawierano porozumienie, tutaj prymas dał jasną wskazówkę, jak należy rozumieć funkcjonowanie episkopatu w takich kwestiach. A więc cytat. Wobec ważności zagadnienia prywatne opinie muszą ustąpić. Bonum commune wymaga, żeby biskupi zawsze występowali jednolicie. Nie wolno się poddawać emocjonalnym czynnikom i nastrojom. Więc widzimy tutaj po pierwsze zasadę jedności, po drugie zasadę współodpowiedzialności, a po drugie rozwagę, która cechuje prymasa Wyszyńskiego jako lidera polskiego kościoła, jako lidera episkopatu przez cały okres prymasostwa. Oczywiście wiemy, że prymas został pozbawiony wolności na lata 1953-56. Wtedy przewodniczącym był biskup Michał Klepacz. Ten okres działalności episkopatu był oceniany przez kardynała Wyszyńskiego dość surowo. Prymas podkreślał, że biskupi zachowywali się zbyt miękko, tutaj winą obciążając porówno biskupa Klepacza, jak i biskupa Choromańskiego, ale w 1956 i 1957 roku wybaczył im tą słabość. Wybaczył im tą słabość dlatego, że uważał, że prowadzenie rozliczeń wobec biskupów doprowadzi do osłabienia pozycji wobec władz. Więc oceniał ich surowo, ale jednocześnie w sposób kapłański potrafił dokonać przebaczenia. Tu symbolem jedności tych wszystkich hierarchów był wyjazd do Watykanu po odbiór kapelusza kardynalskiego w 1957 roku. Nieprzypadkowo na ten wyjazd zabiera ze sobą biskupa Choromańskiego, biskupa Klepacza i biskupa, później już arcybiskupa Antoniego Baraniaka, jako symbol dwóch dróg w polskim kościele. Symbol tej uległości, którą ocenia krytycznie, jak i symbol męstwa i odporności na zamysł komunistycznej władzy w postaci biskupa Antoniego Baraniaka. I ten okres lat 56, 57, 58 jest bardzo istotny, bo prymas uporządkowuje wówczas struktury kościoła od góry do dołu. Udaje mu się ustanowić dzięki swojej zręcznej taktyce wielu nowych biskupów. Udaje mu się również uporządkować sytuację związaną z ruchem księży patriotów i spowodować, że episkopat występuje wreszcie jako jedność, występuje jako grupa, która wspólnie rozumie interes, jakim jest wielki program obchodów Wielkiej Nowenny, a później tysiąclecia polskiego chrześcijaństwa. Bo prymas oczekuje od polskich biskupów, że wystąpią w tym programie w sposób zjednoczony, wystąpią w tym programie w sposób całkowicie współodpowiedzialny za losy Kościoła i będą skutecznie realizować założenia Wielkiej Nowenny. Odnotowuje W swoich zapiskach niejednokrotnie opór przeciwko tym koncepcjom. Takim przykładem jakby oporu wobec niektórych koncepcji Wielkiej Nowenny jest znany mi księdzu profesorowi Mareckiemu biskup krakowski, biskup Groblicki, o którym prymas Wyszyński wspomina następująco. Jest on opozycją antymaryjną w Krakowie, więc to jest takie ciekawe też jednocześnie podkreślenie, że on nie zwalcza tej postawy Groblickiego, on go próbuje przekonać do swoich racji, ale uważa, że jest to niewłaściwy kierunek. Tak samo relacje z biskupem Michałem Klepaczem osłabiają się na skutek tego, że Klepacz nie tylko ma dobre kontakty z komunistycznymi władzami i próbuje realizować swoją politykę, to jest jeden z głównych powodów, ale jest bardzo wstrzemięźliwy w realizacji Wielkiej Nowenny na terenie diecezji łódzkiej. I oto jest nieprzypadkowe napięcie. Nie jest przypadkiem, że diecezja łódzka jako ostatnia niemalże obchodzi rok milenijny w 1967 roku i co wymowne już po śmierci biskupa Michała Klepacza. Więc prymas uważa, że wszelkie tego typu problemy, wszelkie tego typu odstępstwa od głównej linii Kościoła nie powinny mieć miejsca, bo one będą rozgrywane przeciwko polskiemu Kościołowi. On doskonale sobie zdaje sprawę z aktywności aparatu bezpieczeństwa, który marzy o rozłamie w polskim episkopacie. Stąd komuniści tak wielką wagę przywiązywali do próby stworzenia osobnego ośrodka władzy w polskim kościele. Stąd wielkie nadzieje na to, że biskup, arcybiskup, a później kardynał Wojtyła podejmie rywalizację z prymasem Wyszyńskim. I jak widzimy z dokumentów aparatu bezpieczeństwa, jakie wielkie jest rozczarowanie, gdy do tego nie dochodzi. Jakie wielkie jest myślenie, że oto ta nasza tak naprawdę działalność jest całkowicie nieskuteczna, a kardynał Wojtyła stał się głównym współpracownikiem prymasa Stefana Wyszyńskiego. Nie jest przypadkiem, że okres już po obchodach Milenium Chrztu Polski, po obchodach Tysiąclecia Polskiego Chrześcijaństwa jest tak naprawdę okresem, gdy prymas cieszy się powszechnym autorytetem w polskim kościele. Jego władza w tym kościele jest niepodważalna, nie jest poza pojedynczymi przypadkami również kwestionowana. Jest to okres zbierania owoców. Widzimy ogromny wzrost wpływu Kościoła na życie społeczno-polityczne, o czym już była mowa. To widać szczególnie w okresie dekady Edwarda Gierka i to wynika również z tego sprawnego zarządzania sprawami polskiego Kościoła na forum episkopatu. Tutaj z bezradnością aparat bezpieczeństwa u progu dekady lat 70. notuje następującą opinię. Jednak mimo istnienia osób, a nawet nieformalnych grup opozycyjnych wobec Wyszyńskiego, nie posiadają one wyraźnych przywódców, ani nawet zarysu programu alternatywnego. A najważniejsze, że członków tych grup nie stać na oficjalne wysunięcie kontrowersji. Ich sprzeciw wyraża się natomiast w dwustronnych rozmowach prowadzonych w zaufaniu, przyjmowaniu postawy milczenia, co pozostaje bez wpływu na bieżącą działalność kierownictwa episkopatu. W sprawach podstawowych dla Kościoła Postawy biskupów są w zasadzie jednolite. To jest kolejny wielki komplement aparatu bezpieczeństwa pod adresem prymasa Stefana Wyszyńskiego. Komplement, który wskazuje, że ta koncepcja przyjęta przez kardynała Wyszyńskiego realizacji tych kilku podstawowych zasad okazuje się całkowicie skuteczna, a prymas przemawia do nas jako lider, jako osoba, która sprawnie zarządza ludźmi przecież o ogromnym autorytecie, charyzmie i możliwościach intelektualnych. To przecież nie są ludzie byle jacy, to nie są ludzie, którzy nie mają własnych ambicji czy nie mają własnych koncepcji. Są to ludzie obdarzeni dużym autorytetem społecznym, możliwością zabierania zdania w sposób niezależny. On tą niezależność szanuje, ale równocześnie doprowadza do tego, że na zewnątrz występują jako jedność. Jeszcze kilka ostatnich słów na temat tego, co tak naprawdę było jeszcze dodatkowym elementem realizacji tej strategii. Bardzo umiejętny dobór najbliższych współpracowników. Widzimy to przez wszystkie kolejne etapy posługi prymasa Stefana Wyszyńskiego. W pierwszym etapie bardzo dobra współpraca z kardynałem Adamem Stefanem Sapiehą, mimo oczywistych różnic, które ich dzielą, różnic chociażby w stosunku do zawarcia porozumienia, jak i później, czyli dobranie sobie w okresie tym niezwykle trudnym jako współpracowników młodych, dynamicznych biskupów Choromańskiego i Klepacza, którzy mimo że zawodzą go w okresie uwięzienia, są później wykorzystywani do sprawnego funkcjonowania i w latach późniejszych. Kolejnym kluczowym współpracownikiem jest oczywiście arcybiskup Antoni Baraniak, który tak naprawdę, można powiedzieć, w pełni realizuje nie tylko koncepcję prymasa Wyszyńskiego, ale przekonuje do nich innych biskupów. Później jako ci bliscy współpracownicy dochodzą kardynał Bolesław Kominek, najpierw arcybiskup metropolita wrocławski, później właśnie otrzymuje kardynalat, biskup Ignacy Tokarczuk, a w ostatnim etapie arcybiskup Jerzy Stroba czy kardynał Franciszek Macharski. Każdy z nich wnosi do polskiego episkopatu swoje umiejętności i te umiejętności są wykorzystywane w sprawny sposób przez prymasa Wyszyńskiego na rzecz dobra całego polskiego Kościoła. Zmierzając do konkluzji, trzeba powiedzieć, że realizacja tych kilku zasad, o których mówiłem na początku referatu, współodpowiedzialności, niezależności, jedności, a przede wszystkim odwagi w działaniu, bezkompromisowości, pozwoliła skutecznie stworzyć z Episkopatu Polski, szczególnie z jej kierowniczego gremium, komisji, a później Rady Głównej Episkopatu Polski, skuteczne centrum decyzyjne polskiego Kościoła, w którym w sprawny i mądry sposób zarządzał kardynał Stefan Wyszyński. Widzimy to jako niezwykle istotny element podbudowy i wzrostu autorytetu społecznego polskiego Kościoła. Dodam tylko tak na zakończenie, że jego następca nie miał aż takiej zdolności interpersonalnych i to widać, to jest znacząca różnica. Dziękuję bardzo.